Cześć. Słuchajcie, to jest pompa A B S z Megane trzy dwa tysiące jedenasty rok. Tutaj bardziej te numery są. O, te Wam pokażę. cztery sześćset sześćdziesiąt sto pięćdziesiąt sześć trzy R. To jest Renault Megane dwa tysiące jedenasty rok i błąd, jaki generowała ta pompa, to D F zero dziesięć. Teraz Wam pokażę, co akurat w moim przypadku tutaj w tej pompie się działo. Już tutaj rozebrałem to. Patrzcie, co było w środku. Spod szybia dostaje się pewnie jakoś tutaj woda. Tak ja tutaj sobie myślę. I tworzy się korozja. Widać, wszędzie jest wszystko przykorodowane. I teraz zobaczcie, najciekawsze jest to. To jest łożysko. No jak widać, to łożysko jest całe skorodowane, ono stoi. To jest wirnik, który jest w tym miejscu, no i który ma się kręcić. No jak ten wirniczek ma się kręcić, jak to łożysko stoi, tak? Widać, jaki tutaj cały ten komutator jest spalony, jak to wszystko stawało. Także tutaj jest szczotkotrzymacz. Zobaczymy, czy to mi się uda zregenerować. Są firmy, które to regenerują, więc jakieś tam szanse są, że uda i mi to się zregenerować. Tutaj jest ta część mechaniczna, przepraszam, elektryczna. O, odczep się, już to też rozkręciłem. O, tutaj są te elektrozawory, tak. I teraz tak, jeśli byście taką pompę wymieniali u siebie na jakąś używkę, to z tego co wiem, to najlepiej jest wymienić tylko tą część, tą, o, z tym silnikiem elektrycznym, który jest popsuty, a tą część zostawić swoją. Wtedy nic nie musicie tam przeprogramowywać i wszystko, wszystko Wam działa, tak? No ja będę tu się starał to zregenerować, wyciągnąć to łożysko, zobaczyć, co tam, co tam w środku jest. Ten komutator tutaj wyczyścić ładnie. Coś tu będę, będę chciał zrobić to z, z szczotkami. Także zobaczymy, czy tu mi się coś tutaj uda, ale ogólnie to ten problem D F zero dziesięć to po prostu akurat w moim przypadku, pierwsza pompa, którą taką rozebrałem, to po prostu stoi tutaj to łożysko, jest całe zardzewiałe, stanęło i, i tyle. Tego, tego w ogóle nie szło tutaj wyciągnąć. Wszystko było zapierzone, to, to, to nie mogło chodzić, tak? Jeśli Wam pomogłem, dziękuję. Dajcie lajkę. Hej.